Witam serdecznie. Już na dobranoc, wieczorową porą, na kilka refleksji, na kilka myśli, które podtrzymują nasze życie, bo tak naprawdę nasze życie podtrzymują nas myśli, uczucia i wola. Te trzy rzeczy. Jesteśmy istnością niesamowitą, że przeplatają się w nas myśli, serce i wola. I to jest całkowita istota, istność nasza. Warto się nad tym zastanawiać i nie <laughs> biec przez życie na oślep, bo nawet jak biegniesz na oślep, to wykorzystujesz siebie samego. Wykorzystujesz swoje myśli, yy, uczucia, wolą, wolę, którą chcesz właśnie, a jeszcze na to wszystko jest nałożone ciało ludzkie, które też ma swoje problemy energetyczne, fizyczne, ekonomiczne również, bo jak nie mamy pracy, to jest problem. Ja przez czterdzieści lat pracowałem w sumie po dziesięć godzin dziennie, jeszcze pisałem te trzy tomy. Teraz, jak już mówiłem, kończę, znaczy jeszcze nie, do, nie teraz kończę, ale poprawiam pewne myśli, pewne rzeczy tam jeszcze dodaję i staram się już, żeby nie było literówek, więc to jest ciężka praca wzrokowa i, i tak dalej. I więc ciało ludzkie też ma swoje problemy, swoje dylematy. Chciałoby być piękne, a niestety nie można utrzymać pięknego ciała. Niektórzy rodzą się już w brzydkich ciałach, inni się mod- rodzą modelami, modelkami, są piękni, ale pod koniec, <laughs> jak Brigitte Bardot, to wiemy, jak ona teraz wygląda, jaka była piękna kiedyś. Więc wszystko się tu zmienia, kosmos nas oszukuje, my staramy współpracować się z tym kosmosem, ale też się nie udaje, bo nieraz jesteśmy zmanipulowani edukacją, rządami, dyktatorami różnymi duchownymi, jakimiś ezoterykami, którzy nas bombardują informacjami, które są nieprawdziwe. Więc my szukajmy sami od siebie, bo Jezus powiedział, że całe sedno, cała ta moc i siła, to niebo jest w nas. Powiedział kiedyś, że Królestwo Niebieskie jest pośród was. Więc właśnie to jest ta dusza tym Królestwie Niebieskim. I warto wykorzystać kosmos, nasze ciało, nasze zmysły, wszystko, co daje nam radość i przyjemność i koncentrować to do środka, bo i tak czy siak wszystko idzie do środka.
Natomiast <clears throat> jeśli chcemy się dzielić z innymi radością i pięknem, no to możemy. Ale czasami jest jeszcze inaczej, że próbujemy swoje myśli, swoje ideologia rzucać pod nogi innym albo prosto do głowy, ich manipulując. Więc ta radość z tego jest fałszywa, niedobra, bo kształtujemy innych w zły sposób. Zwłaszcza dzieci są chłonne wszystkiego, bo dopiero poznają, a już jak idą ideologie marksistowskie, ateistyczne i inne tęczowe, no to już się zaczyna błąd w duszy i ten błąd może zostać już na całe życie. Staje się zmysłowcem, krytykiem siebie samego tak naprawdę, bo zaprzeczając Bogu, zaprzeczasz sobie. A logika tych ludzi jest nielogiczna. Wydaje im się tylko, że są logiczni, ale tak naprawdę nic nie wiedzą. I to, co ojciec Pio kiedyś mi też powiedział o naukowcach. Powiedział mi, że o, upokorzysz naukowców trochę, no to, to staram się. <laughs> Nie wychodzi mi, ale staram się. To mówił właśnie, że umierają i mówią w ten sposób. Zęby zjedli na wiedzy, zsiwieli przez nią i dalej nic nie wiedzą. I to się dzieje z każdym genderowcem, tęczowym, zmysłowcem, homoseksualistą i innym, który, którym zmysły odebrały rozum. Bo to tak wygląda. To jest moda. Zmysły odebrały rozum. A rozum chce dążyć do prawdziwej przyjemności, prawdziwego życia, a nie skończonego, ograniczonego, tymczasowego. Więc budujmy w sobie Królestwo Niebieskie od podstaw, bo ono w nas jest. To tyle i parę myśli jeszcze przeczytam z trzeciego tomu, <clears throat> który właśnie nad nim, nad którym właśnie nad nim pracuję. Myślę, że to jeszcze trochę potrwa, ale co dzień już jestem z nim, już się do niego dobrałem. Czekałem na ten moment, bo wiedziałem, że przyjdzie taki moment, że zacznę te myśli poprawiać. No i już się zaczęło. Tak jak kiedyś zresztą, podobnie. Drugi, pierwszy tom. Z tym, że obecnie jeszcze dodaję nowe, już współczesne myśli, bo ojciec mi mówił, że również pisał w formie, jak już wspominałem, pamiętnika o tym, co się dzieje w świecie, co się dzieje również w państwie, jaka jest polityka, jakie są zapędy, napędy <laughs> i odrzuty. Więc czytam. Aniołowie, co teraz zamieszkują różne planety, W tym kosmosie potrafią być okrutni i bezmyślni duchowo. Pozakładali pod siebie różne systemy filozoficzne, ekonomiczne, społeczne i są z tego powodu zachwyceni. Pociągają do tego innych, brudząc im duszę nawałnicą obietnic i wymuszeń, bez wolności wyboru. No tak właśnie jest. Zwłaszcza największymi kłamcami i oszustami są politycy, a zwłaszcza ci z lewej strony. Chociaż nie wszyscy. Niekiedy ateiści też są dobrzy. Ojciec Pio mi powiedział kiedyś takie zdanie, to mnie też zdziwiło, że nieraz ateiści są bliżej Boga niż katolicy. Więc wszystkich trzeba uszanować, ale jak widzimy, ale jak widzimy, bo to widać w telewizorze, w polityce, no bo właściwie to mamy telewizję w internecie, w telewizji zwykłej takiej, w radio to słyszy się, widzi, musimy się tym interesować, co się z nami dzieje. Bo to nie wystarczy tylko sobie kupić mieszkanko i mieszkać i się modlić. A za chwilę przyjdzie Pan i powie, wynoś się stąd, my tu kogo innego wprowadzimy. Więc warto się interesować, co się w państwie dzieje i wszędzie. Bo y, od tego zależy nasza edukacja, nasz byt i wszystko inne. Nasz rozwój duchowy zależy od polityki. Już cały czas o tym mówię, że polityka to jest duchowość, ale jeśli nie ma w tej polityce duchowości, tej autentycznej, no to rozsadza wszystko od środka. Dlatego Jezus też mówi, że królestwo będzie walczyło przeciw królestwu i rozsadzało się od, od wewnątrz. Jeszcze jedna myśl. Ci, co są komunistami, lewakami, liberałami, pseudodobrymi, poglądowo, świecko-społecznie, w konfrontacji z prawdą serca, z Unią Europejską, już aktualnie w nadziei nieistniejącej Unii Europejskiej, rozwiązanej z powodu kłamstw gospodarczych i manipulacji edukacyjnych, edukacyjnej państw, są bardzo ograniczeni w wiecznej filozofii mistycznej i ekonomicznej. Tak właśnie aniołowie upadli w tym świecie. Wszystko jest dla nich lakoniczne, enigmatyczne i zacofane w myśleniu w stosunku, w stosunku do wielkich myślicieli starożytnych filozofów. Jest dla nich zbawienie?
Owszem, jest. Muszą zapragnąć czystości serca i umysłu. I właśnie system miłości jest po to, żeby uczyć czystości serca, sprawiedliwości, piękna, chociaż prawo nas atakuje. Przygody życia mamy różne i dostajemy po głowie, a czasami się cieszymy, bo, jest, bo jesteśmy szczęśliwi od środka. Takie tu jest życie. I ojciec mówił, że, to, że tu jest walka. Jezus też mówi, że tu jest walka. Dobra ze złem. Nie można mieszać dobra ze złem, bo to wtedy wyjdzie właśnie ten gender, <laughs> wyjdzie i te inne świństwa. Więc musimy walczyć, oddzielać plewy od zboża, bo na końcu, na początku razem rosną różne chwasty ze zbożem, ale potem jak jest już końcówka, ja pamiętam u dziadka też były młocki, najpierw cepami, na początku się tłukło, pomagałem, czasami nawet byłem malutki, małym chłopak, chłopki, <laughs> chłopakiem jeszcze, a potem już maszyna była, kombajn był i było młócenie zboża. I z tyłu właśnie wy, z jednej strony wy, wychodziło zboże czyste, bo tam były takie filtry, dmuchawy, a z drugiej strony plewy. To normalne chyba, nie? I musi być to oddzielone, bo inaczej chleba z tego nie będzie. I tak się właśnie dzieje w naszym życiu. Musimy oddzielić plewy od zboża, czyli zło od dobra. Jeśli w sercu masz głupotę, a w umyśle beznadzieję, albo odwrotnie, to musisz się naprostować. I system miłości właśnie uczy mm, połączyć, jak Fula mówiła, umysł z sercem, ale umysł czysty i serce czyste. To wtedy to współdziała, jest to Królestwo Niebieskie w nas. Jeśli tego nie ma, to mamy politykę taką, jak nam Bodnar z Tuskiem i z tą całą ekipą szatańską prezentuje i chce, aby zniszczyć polskość, bo polskość to nienormalność. Pamiętacie, co mówił Tusk? Suwerenność to też nienormalność, a my wewnętrznie przecież też jesteśmy wolni, suwerenni. I prawo tuskowe, prawo Neumana chce, abyśmy kłamali i nas rozwalili od środka. Nie dajmy się. I obrona granic musi być, ponieważ ci, którzy chcą do nas wejść, są selekcjonowani. Tak zwani inżynierowie to są też dusze piękne i wspaniałe, ale poprzez umysł, poprzez zmysły, poprzez rozum świecki, ateistyczny i głupotę islamu po prostu wtłaczają się sami siebie w beznadzieję, w kryzys i atakują.
Nożami atakują czymkolwiek, żeby tylko zniszczyć, komuś krzywdę zrobić. Na to się nie możemy zgodzić, bo będzie bałagan w Polsce, a Polska ma być piękna i wspaniała i spokojna. Jeśli taki uchodźca jest legalny i chce się dostosować do naszych wymogów, to okej, a jeśli chce nam tu szariat zrobić, to trzeba go wyrzucić, skąd przyszedł. Takie jest moje zdanie. Może ktoś ma inne. To dobrej nocy i dobrego popołudnia i do jutra.
Wszystko to, co mam, kim jestem i kim chciałbym być. Tylko z woli Twej jestem wolny, tylko z woli Twej jestem wolny, tylko z woli Twej jestem wolny.
Now she got a real big old ass, a real flat stomach.
Dla Jezusa wszystko to, co mam, kim jestem i kim chciałbym być. Tylko w Tobie mam nowe życie, tylko w Tobie mam nowe życie, tylko w Tobie mam nowe życie, tylko w Tobie mam nowe życie.
I said I don't
Jezus, dla Jezusa wszystko to, co mam, kim jestem i kim chciałbym być.